No nawijajcie dwójeczkę.
A dawaj, dawaj.
A jest.
No pewnie.
Jak to się mówi, jest taka jedna zasada, która się nazywa YOLO.
YOLO!
<laughs>
Mm. Wyznajesz religię YOLO?
Dokładnie. To jest
Mm.
Spaghetti Monster.
bardzo ważna zasada.
Mm. O matko.
Jak nie wiadomo co zrobić, to wtedy robisz YOLO.
Jako V I P zarabiasz pieniądze.
Moje biedne gardziełko.
Co?
Mm. Nie mogę tyle krzyczeć.
Boli
Napij się wody.
Los Santos.
cię gardło? Weź nie pierdol.
<laughs>
<laughs> Ej, teraz...
Ej, East Los F M!
Jakie to moc.
East Los F M włączcie! East Los F M!
Nie!
Elson i to leci.
Nie.
East...
Nie.
Proszę cię, Rocky, nikt nie będzie tu puszczać twoich
Nie!
Ta.
bluźnierczych piosenek.
Nie.
No.
Nie!
Bo my jesteśmy kulturalnymi ludźmi.
No.
To raz.
Dobra, teraz bestia jedna niech będzie. A spróbuj...
Ale to nie da rady, to nie da rady. I tak
Nie, no ale to...
No, już jest tego
nie ma sensu, nie ma sensu, bo i tak
Ja.
Ej!
franku.
potem ten.
Później będą dwie i tak.
A spróbujmy wszyscy do cyngli na przykład.
Mm, to teraz...
O!
Nie.
Ale to nic nie da, bo to...
Dwa z dwa.
A, dwa z dwa jest tylko.
Ej, co ma, co ma cyngiel?
Gdzie poszła bestia?
Saperzy, cyngiel.
Nie mogę.
Ej, a bestie są cztery!
O, jest!
Wracaj, bestio.
A bestie są aż cztery, tak jakbyśmy wzięli cztery bestie i jednego gościa?
O!
Chodźcie, spróbujemy tak.
Tak, ale to bez sensu będzie cztery bestie.
Dawaj. Nie, zobaczymy. We, weźcie tak.
Ale wejdą cztery bestie na pewno.
Ekspery...
Czy się ruszy gra?
Niemożliwe.
O!
Bloody.
Co się stało?
Niemożliwe, niemożliwe.
Nie, nie, jest gotow gotowość, dawaj.
Rób się gotowy.
No, zrobiłem się gotowym. Zaczynajcie.
Cztery bestie, no.
Wszyscy gotowi?
Tak.
Nie.
No nie macie żadnych szans ze mną.
Single potrzebuje więcej
Nie.
Cyngle potrzebuje więcej graczy.
graczy, nie ruszy.
No, nie rusz.
O.
A, widzisz?
God damn it.
A teraz? A teraz? A teraz?
Nowe trzy?
A nie, w saperach też. Musi być.
Saperzy
No
A.
potrzebują miejsca.
właśnie, god damn.
O!
No!
O?
No.
O!
Trzy
What?
Przeskoczył ktoś?
bestie.
Trzy bestie będą? Nie.
Jedna. Nie.
Ja jestem bestią.
Zobaczymy, ile będzie bestii.
Ja też jestem. Dobra, to dwie są.
To jest, dwie są, dobra.
No what the hell, no.
Jest okej.
Może trzy są.
No dobra, muszą być dwie, no gra zadecydowała.
No muszą być, no.
Ła!
A, o.
To jest, to jest bzdura.
Spoko, raz sobie daliśmy
O ma!
Ej, przecież wygrałem!
radę.
A dobra.
Trzecia mapa bestii!
Ale sceneria, o kurde.
Co?
A bo to jest ten. Studio filmowe chyba,
Plan filmowy,
Tak, i teraz,
nie?
no.
i teraz na pewno oni będą skakali nad budynkami i my ich zestrzelimy.
A.
No!
Nie, no gdzie?
Ej, nie, musimy taktycznie to zrobić. Szybko włączcie radar!
Co ty robisz?
Tu radar jest, trzeba go uruchomić. I wtedy włączymy ten radar i będziemy opanowywać ich.
Ale jak ich trafić? Nie można tak wysoko minigana brać na przykład.
Dobra, Rocky, pamiętaj, my jesteśmy łowcami. Łowcami bestii.
Powinniśmy my sami móc skakać też.
Drużyna najlepsza z najlepszych.
Łowca!
Tu, tu, tu. Łow.
Dokładnie. Nie, nie bez...
Hałca.
Bez żadnych problemów po prostu rozwalamy bestie niczym prawdziwi
Le
Widziałem na dole.
wojownicy.
parkour, le parkour.
Na dole.
Jesteście na górze?
<laughs>
O, fuck off.
Dwa punkty za jednym skokiem!
A!
Uuu.
Bam!
O kurwa, poleciał! Jeb, jeb, jeb z
Ja widzę go. Dawaj
I
karabinku!
go, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
poleciał.
Bum!
A!
Yeah! Dostał!
A!
Poleciał!
Yeah!
What?
Przywitaj się z moim jednym...
Jak?
Da, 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 da.
No nie.
Say hello to my...
Yeah!
Ała!
Dostał!
Ale je... Załatwiliśmy go?
What?
Je! Załatwiłem go!
Yes! Yes! Brawo, Bloody!
Ej!
O fuck yeah.
Ale oberwał.
Tam jest, tam jest, tam jest.
Iwe.
Ale zrobiliśmy...
Say hello to my little friend!
O!
Plaga się chce zemścić, ale nie na naszej zmianie!
Pewnie, że się zemszczę.
A już ma osiem! Yeah.
Oh god damn it. O fuck! Idzie tu!
O!
Idzie tu! Plaga tu idzie! Oh god damn it.
Przywitajmy go naszym łowiem!
Da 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 da. Oh shit, gdzie on jest?
<laughs> Odbij się dobrze.
Zniknij.
Gdzie wy go widzicie?
Skacz więcej, baby.
Gdzie on, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Na dole, na dole.
Jest gdzieś tu w zaułku. Nie przejmuj... O, tu jest! Poszedł do tego kościoła! O nie, kościół w remoncie
<laughs>
<laughs>
jest.
What?
Nie wchodzimy, bo może się zawalić.
Mhm, mhm, mhm. No what the hell?
Poczekaj, patrzę. Nie widzę.
Patrzaj, patrzaj.
Strzel w nas rakietą tutaj.
A to podczerwień to gówno daje, w ogóle nic nie widać w niej.
Nas zabij.
No bo to jest, wiesz, masz po prostu chujową wersję, bo musisz sobie lepszą kupić.
No, trochę tak.
Dawaj, dawaj.
No.
Dobrze. O, jakie przejście znalazłeś.
Pewnie masz jakąś taką, wiesz.
Jest na dole.
Jest?
Kurna, no.
Tam jest, tam jest.
Wow!
Tam jest! Przed tobą,
Widać go,
Nie możesz
a nie za
widać.
skakać!
tobą!
Apteczkę łap! Apteczkę,
Wow!
Jest!
nie!
Kurde, załatwieni!
Jest!
Uhu!
Dali
Drużyna
Udało się!
radę.
specjalna wygrywa!
Runda zwycięstwa.
<laughs>
I, i widzicie, we dwóch nie dali rady.
Dali radę, mówiłem, że się
Jej!
Tak, o.
da.
Boom.
Po prostu Admiros dawał nam
Kwestia wyrobienia.
Nie.
fory.
No tak,
Czy znowu wygram tą
To...
oczywiście.
mapę?
Zawsze.
<laughs>
Kto teraz?
Admiros daje nam fory, ponieważ Admiros jest to...
Jestem najlepszy. Nie ogarnia, ho.
Blag... Admiros jest po prostu bestią.
E?
<laughs> Dającą fory.
Dobrej woli. <laughs>
O, bestia.
Lubię się pobawić ze swoją
A
Bestia dobrej woli.
ofiarą.
ja nie, ja jestem jakimś czaszkomenem.
<laughs> Zjebem. <laughs>
Ła.
Dobra, ej, spraw... Poczekaj, kto jest ze
O,
O.
mną w drużynie?
nieładnie.
O, Bloody.
O, chodź, dobra, Roki, robimy standardową taktykę rozpierdol, dobra?
O, mam super guna.
<laughs> Jasne.
To jest bestiami.
Tup, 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 tup.
O nie, oni są bestiami.
Ej, idź za, idź zatuka, idź zapukaj do tamtych drzwi, a ja zobaczę, czy może studio jest otwarte, dobra? To nakręcimy film Bestia trzy.
Fuck off.
Na YouTube'a. <laughs>
No.
Spider-Man!
Pi...
<laughs> O
Spider-Man, Spider-Man.
Spider-Man?
kurwa, co to pierdorło? <laughs>
Nie wiem.
Pierdorło?
Pierdolu.
Pierdorło coś jakby.
Ej! Po naszej prawej.
No.
Jest na dole, na dole, na dole, na dole.
Gdzie?
Ale ustaw.
O kurwa, zjebałem się! <laughs> O nie, ale nie, nie dosłownie, że w, ten, w gacie tylko.
Zajebiście.
<laughs>
<laughs>
Okej. Dobrze.
Gdybyście tak przez przypadek pomyśleli.
A może? A może?
Gdzie oni są? A!
O kurde, ale jebło.
Jest!
<laughs>
Jest tam, jest tam, jest tam. Kurna, ale zbierają te punkty, nie?
Czy ja mam coś tutaj? A nie mam lepszej broni, kurde.
Ja.
Jak to się mówi? Trzeba być sprawnym, sprawnym, żeby tutaj dorwać groźne bestie.
Niepełnosprytnym.
Widzę go, widzę go, widzę go.
Gdzie jest best?
Jupusu! Dzień dobry, madafaka. Myślicie, że co? Bladeusza pokonacie? Po moim trupie!
Okej.
Zestracie się prędzej niż pokonacie. O kurwa, tu jest wysoko.
jedenaście.
A ciężko do was się dostać, szczerze mówiąc, nie?
No what the hell?
Giń!
Dzień dobry!
A was, a, a was ciężko jest
Powiedziałem.
<laughs>
załatwić takie pozycje.
Cześć!
Au!
Jeba motherfucker!
Au!
Ała!
Yeah!
Au!
Jaki zgon!
Au, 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 au!
What? Jak on cię zabił? Jak on...
Nie, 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 nie zabijecie mnie.
Kurwa!
Jak on...
<laughs>
O, o, oberwałem dwiema rakietami i żyję.
Ci... O nie.
O,
Stój! Jezu, idzie do mnie!
Uważaj!
Idzie do mnie! Idzie do mnie!
Za tobą lej go!
Ha!
Piąchy!
Da, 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 a!
Jak zrobił to? Taktyka masz!
A, God damn it!
o, genialnie.
Jest!
Dawaj go, dawaj go!
Obezwładniłem go!
Cholera jedna, no.
Chodź, panie bestia.
Dobra.
Jestem tutaj! Tu jestem! A zresztą idę sobie. <laughs>
A idź.
<laughs> A, idź tam,
No wiesz co?
Poczekaj! O kurwa, jak tu się...
oj.
O, jak tu wygodnie! Ja pierdolę.
<laughs>
Chodźcie tu!
O!
Ała!
Jeśki! Hej! Pieseły!
Latający... Ten, bestia mocy. O kurwa, jak latam!
Latający bestia.
<laughs> Bestia.
Latam jak popier...
Latający bestia!
Mocy. No.
Jeszcze mo- i jeszcze mocy, no
<laughs>
Bardzo ważne.
właśnie. No. <laughs>
Bardzo, bardzo, ale to bardzo ważne.
Dobra, i ostatni.
No
Iść po ostatni?
Już!
nie, nie, no
O.
Nie, skoczyłem.
pa.
Dobra, poczekaj, Roki, poczekaj, Roki.
Koniec. O, nie trafiłem.
Haha!
Musimy im dać troszkę fory.
Fucking damn it. Masz jeszcze czas.
No. Chodź, na, zapolujemy dzisiaj na drużynę Max Cheatera.
Ej, fuck off.
Zobaczymy.
<laughs>
Gdzie oni są? A tam widzę ich. Jepson! O kurwa, przeleciałem. <laughs>
Wow, gdzie? Gdzie ja wyleciałem?
O.
O!
No!
No wiesz to, Roki.
O, ała. To nie ja.
Jak to?
Chyba.
Ja też nie zabrałem.
A kto?
Pewnie Max poddał nam.
Tak? Ty bez ja skoczyłem i musiałem zebrać, jeszcze skoczyłem przez pół studia.
No, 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 fuck!
<laughs>
Runda zwycięzca!
O, to jest nie fair.
Jej.
Mm.
Czyli jestem kluczem do sukcesu.
Ale, poza, po, ale, to jest, ale to jest trochę trudniejsza dla bestii, bo to nie jest tak łatwo te punkty zaliczyć.
No.
Są
No.
Ta?
takie trudniej, trudniej dostępne, no.
Really?
Really?
<laughs>
Jestem łowem!
Czas najwyższy, czas troszkę na opra...
Łof, łof.
Czas troszkę opraszczyć. Poadwersarzyć troszeczkę czas najwyższy.
Opraszczyć?
Au, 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 au.
Adwers, adwers. Dobra.
Au, au.
Gdzie się schować?
Dobra.
Dobra.
Pa, para, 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 para,
Teraz wam nie dam forów.
Dobra, chodźcie trochę poadwerszymy tutaj.
para, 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 para. Pa, para, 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 para.
Ej, pamiętajcie, jak zobaczycie jakieś bestie, złączcie strumienie, żeby po prostu ich zabić.
A.
No ja ci, Dobra?
Ale nie można łączyć strumieni.
Ja ci zaraz połączę
Łączcie, łączcie.
Nie wiesz o tym?
strumienie, ty.
To jest tobą, Max.
Czu, wyczuwasz? Wyczuwasz? Czuję, że są w
Kto jest ze mną?
Tak.
pobliżu.
Ja
Eee,
Rocky Dog!
jestem.
Admiros.
Rocky Dog, jak ty ładnie wyglądasz na tej drabinie.
Uuu.
No, chodzi tam.
Widzisz ten tyłeczek?
O, jest tutaj! Jebnij go!
<laughs>
Wow, trzasłem go, no.
Ja, jebłeś go!
Uuu.
Admiros cię stuka.
Uważaj!
Ale stuknął mnie.
Uuu, się, się zjebałem z balkonu.
Aha, aha.
Ale
Nie, nie, nie!
Lol.
<laughs> Ej, dajcie mi wstać, ej. Nie, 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 nie,
Jebnij go, jebnij go!
Gdzie on jest?
nie, nie. Nie, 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 nie.
Kurna, nie tak!
Musimy, musimy po prostu... Gdzie oni są?
Maxie!
Kurde, jestem za szybki.
Kurwa, zgubiłem się!
Nie kontroluję tej prędkości.
Nie kontrolujesz tej prędkości.
Dobra, mam apteczkę. Jest!
Dobrze.
Nie, nie akceptuję tego.
Kurwa, gdzieś respiłem się, kurwa, na śmietnisku po drugiej
U!
Wow!
stronie mapy.
Okej. Nope.
Co tam się stało?
Nope. Do widzenia.
<laughs> Ty się, ty się z, z drabiny zjebałeś?
To się stało, to się już nie odstanie.
<laughs>
Nie. No.
O, ale tu się ciężko wchodzi wszędzie, ja cię kręcę.
Gdzie oni są?
Tu są takie wysokie budynki, ja za stary już jestem na takie rzeczy. No dobra.
Przestań się mazać.
<laughs> Żołnierzu.
Dobra, jestem na pozycji moim minigunem.
Co ty, Max, robisz?
Nic.
Ja cię tam widzę.
Nic nie robię, nic.
Ja cię tam widzę.
Łof, łof.
Au.
Łof, łof.
Miau. Kto tu mi chodzi?
O! <laughs>
Mu. O, skaczę!
Skaczesz jak głupie! Myślisz, że doskoczysz do Bladeusza, ale się mylisz.
Aaa, nie!
Tak, dobrze odwróciłem ich
Damn it!
To było dobre!
uwagę. <laughs>
Nie!
O Jezus.
Keep clear, Jezu. Szkoda, że nie regenerują mi rakietnic.
Myślisz, że co, doskoczysz do Bladeusza, ale się mylisz, Admirosie!
No zobaczymy.
Nikt się do...
Admiros się!
Nie!
Admi Admiros
Się.
Chciał.
się? Czy dobrze słyszałem?
Nie. Nie.
A!
No i co, tchórze? Jeb, jeb, jeb!
Whee!
What the hell? A! On mnie widzi cały czas.
A!
No masz, Admiros, gin!
Nie! Nie!
Uciekaj!
Nie!
Dawaj, Rocky, strzelaj w niego!
Nie! Nie!
Strzelam!
Uciekaj! Uciekaj!
Kurwa, spierdalił mi!
Uciekaj stąd, szybko!
<laughs> No nie wierzę!
No jakim cudem?
What? Oh, fuck!
Plaga, atakuj
Oh,
Sam się
go!
fuck. Nie!
zabiłem.
Nie! Nie!
Dawać z rakietnicy czy z minigana.
Plaga, dawaj, przyłóż mu! Kurwa, spierdolił!
Ło. Oberwał troszeczkę.
Ała, troszeczkę!
Ile wy macie zdrowia?
Troszeczkę!
O.
O, udało mi się, udało mi się.
W cholerę oberwałem teraz.
What the
No,
Ja też uciekłem.
fuck?
zaraz oberwiesz tak, że zobaczysz, co to znaczy wpierdol.
Jest!
<laughs>
Poczujesz definicję.
Bam, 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 bam.
Dobra, złap to, Max. Ja tutaj im się pokażę. O!
Okej.
Czekaj.
Jestem pat... ja tu patroluję ten teren.
Uwaga, uwaga! Ej!
No chyba tędy.
Pa, pa, oh, what the hell.
Nie,
Patrolman?
Bladi, odwróć się w drugą stronę.
którędy? Plaga.
Halo.
Ej, przydałaby się apteczka, nie?
Ja tu biegam w kółko, szukam.
Ua!
Nie żartuję.
Ja
W ogóle ich nie widzę.
O kurwa, niespodzianka! Kurwa, nie udało mi się!
Gdzie?
<laughs> A mnie
Wow.
Miałem cię uderzyć!
się odwrócić nie w tą stronę.
Miałem cię uderzyć! Ja nie wierzę! Wiedziałem, że tak kurwa będzie ten, ten, ten Admiros
nie.
Nagroda zabójcza pięść.
taki o...
sto R P. Hmm, ciekawe.
To nie? Ale oszustwo.
No dobra.
I gościu, no i znowu gdzieś za łuku się budzę.
A.
No nie, po prostu.
No, a ja to co chcesz, nie?
<laughs> Ua!
Okej, mamy sześć minut. Spokojnie.
Kto tu strze...
Tu przegracie.
Zaraz kopiemy dziecka im.
Jaki unik?
Wow!
A,
Wow.
Wow, spadłem!
zjedzony!
Ja sobie... Ja sobie
Zjedzony.
Ua!
po...
Nie wierzę.
Ua! A!
Poobserwuję sobie.
Kurde, no przecież ja cię pierwszy uderzyłem!
Dawaj go!
Ja ich morduję wszystkich!
Powinny się tu broń regenerować.
A!
Dawaj ich, ja
Mm.
Bestia atakuje!
mam no tu ostatni punkt, nie?
No wiem, ja dlatego ich tylko zabijam dla zabawy.
What?
Dawaj, dawaj. Ja sobie...
A!
O, zaraz mnie pozabijesz,
Wow.
O.
zaraz mi się przełożymy i się skończy twoje
Spadłem ze schodów.
O,
Idę ci, idę ci
zabijanie.
No
bu.
pomóc, czekaj, idę ci pomóc, idę ci pomóc.
chodźcie. No chodźcie, zapraszam na scenę.
Bu.
Łaf, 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 łaf,
Max Blue.
Chodź.
łaf, łaf, łaf.
Off.
Oni tu gdzieś byli, tu gdzieś byli, ale zniknęli.
O, zaraz, zaraz się skończy wasze zabijanie, bo Bladii wkracza do akcji.
Gdzie oni są?
Bladzi? Bladzi?
No.
Bladzi.
Bladzi wkracza do
Bla, Blazi.
Gdzie oni są? A, widzę go!
Blady!
Jest?
Blady wkracza do akcji.
Kurwa, i on mnie pierwszy zaatakował.
O!
Co za oszustwo.
No bez... O!
Gdzie oni są?
Musimy trzymać... Jest, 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 patrz.
Gdzie?
Nie mógł
Ja!
Nie!
przeskoczyć
W
<laughs>
budynku.
locie.
Yeah!
W locie.
Ale ich mordujemy.
Fuck, gdzie jest?
Dawaj! Są nasi jak nic.
<laughs>
Pa, para, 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 pa. O, forsa.
Ja jestem! O!
O, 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 tam ktoś jest.
Aha, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
A, atakują dwie bestie. <laughs>
Go!
Chciałem w ryja przyłożyć.
Nie mają szans! To nie mają...
Dawać na pięści, czekam na was na dole.
No nigdy, nigdy bestie nie miały, nigdy
Na pięści.
Ba, ba, da, ba, da, ba, da, ba, da, ba.
bestie nie miały żadnych szans.
Jest tam ktoś.
Boom!
O!
Nie.
A, jeszcze go.
Taką ekipą, jaką my jesteśmy, żadnych szans nie macie.
A masz!
Boom!
Dawaj, Blady, idziemy na nich. Tak na dwóch.
Oh, shit!
O!
Na
Jest bestia.
Dobra, chodźcie tu, tchórze!
pięści.
A! Gin!
Ale, ale głupio,
<laughs>
Yeah!
jak zrobić, żeby moja postać tylko atakowała, a nie strzelała jak pierdolona?
I don't know.
No. I don't, I don't know.
No właśnie, bo ta gra jest po prostu głupia.
O! O, o, a!
Ten Rockstar to w ogóle się nie
Dawać, na
A!
postarał chyba przy
A!
pięści.
A! O nie!
produkcji.
Czekam na was na
A, jest,
Pomocy!
środku.
faktycznie, dobra.
Pomocy! Admiros!
No gdzie? Biegnę do ciebie, biegnę!
Aaaa! O nie!
Biegnę!
Zaraz mnie zabije!
Dobra, idziemy im skopać dupę.
Żyj, żyj, żyj! Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę!
A! A! No nie!
Jeszcze chwilę!
Nie!
Jeszcze chwilę!
Pomocy!
Jeszcze chwilę!
Szybko! A! A! A!
Kurwa, musiał mi
Kop go!
<laughs>
przypierdolić!
O.
Ja pieprzę, co za
Jaki
Nie!
chamstwo.
fart.
Nie będę!
Ale fart.
Nie! Nie będę!
Musiał mi przypierdolić. Z dupy się
Nie będę więcej
Jak?
pojawił.
ryzykował, pierdzielę!
<laughs> Nie mogę z tego!
A byłem tak blisko.
Co to było?
I nagle ja wbijam i z kogo mnie i od
O,
Jakie to było piękne!
razu Admiros, kurwa, z dupy.
też biłem się. Wszyscy wbiliśmy tam.
Yeah!
O kurde.
Ale miałem pecha, podchodzę, co nie od razu jeb, Admiros.
Boże Chryste.
Pięknie, o kurde.
Ale niewiele brakło, abym zginął.
To nie fair.
No i dobrze, nauczyłby się trochę posłuszeństwa.
Ach.
<laughs>
God damn.
No.
Dwóch przybiegło na pomoc i je.
No to było dobre. Baba, bak, trzy ciosy, do widzenia.
I tyle.
Co nie, masakra.
A jak?
O!
Och!
Bestia!
Runda
Uh-oh.
Teraz ja jestem, o, ciekawe.
czwarta.
O, znowu Blady jesteś.
No, znowu jestem.
O, znowu ich pokonamy.
Ej, what the... Nie, no fuck off.
Dobra, musimy to zrobić taktycznie.
<laughs> Damy rady.
Taktycznie,
Tup, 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 tup.
Boom, bitch.
faktycznie.
Get out the way!
Tupkamy sobie elegancko. Tup, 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 tup. Ach, nie macie żadnych szans. Tak głośno tupkamy, że...
<laughs>
Pła- naprawdę?
Mhm.
<laughs>
Ujau!
Gdzieś się musimy ustawić.
Where are you? Ja jestem ustawiony.
Patrzmy.
O kurwa.
Widzę, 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 zebrali już punkt. Fuck.
Nawet dwa.
A!
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Fu, Spider Bloody!
Gdzie on jest?
Nawet cztery.
O Jezus! Nie!
Kurwa!
Nie!
<laughs> No nie!
Nie! Uuu! Uuu!
Co za gówno.
Dobra, jestem.
Nawet pięć.
Dawaj, dawaj. Kontrolujcie go.
Giń, Roksie, doksie.
Bam! Shit. Ej, jest tutaj! Jest tutaj!
Surprise, motherfucker!
Nie!
No! Dawaj go! Jak?
Nie,
Jak? Dawaj go!
Dawaj go! A!
Strzelaj!
A!
Strzelaj w niego! Strzelaj!
Nie mam z czego!
Strzelaj! No jak?
Czekaj!
nie macie mnie.
Co ty zrobiłeś? No nie!
O nie, sorry.
Ja go biję, trzeba było strzelać.
Ja też go chciałem bić. Wiesz, takie z bestii
No ale po co?
No właśnie!
zostało.
Trzeba bić mnie, a nie!
Eee, jest, udało się.
Da, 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 da. Je- Jezu, idzie tutaj.
Cześć, surprise!
Idzie tu.
Nie, on tu idzie!
Nie da rady, nie ma szans.
jedenaście. No, będzie czternaście, to idziemy na nich sobie.
O, o
<laughs>
No.
nie, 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 fuck you. My się obronimy, my się, my się obronimy.
Trochę się popastwić.
Ale nie zbieraj ostatniego, Roki.
Jesteśmy tylko we dwóch?
No mówię, mówię, będzie czternaście, to idziemy się
Jakim cudem?
Zostaw sobie gdzieś, ale zostaw ten ostatni gdzieś tam z
popastwić.
Nie, jest jeszcze plaga.
boku.
Plaga, chodź tu do nas na górę.
Dobra, tak na dole zostawiłem.
Jak
Tak,
Ja tu latam, szukam
to
taki wiesz,
ich.
brzmi?
z boczku.
Taki na dole.
No, dobra.
Dawaj, dawaj do nas na dach tutaj.
No, tu jest bezpiecznie, tu jest safe house.
<laughs>
Patrz tutaj.
Nie do studni!
Safe house.
Ej, ej, za nami, za nami, za nami!
<laughs> Trochę, trochę mokro, ale jest okej.
Kurwa, zgubiłem się!
Nie, gdzie?
Uważaj!
O, jestem! <laughs>
<laughs> O, tak mi, tak mi
O kurwa, latam jak popierdolony.
Jest!
przykro.
Gdzie
Jest, widzę go, widzę.
O,
ten pan bestia?
Skoczył.
zgubiliście mnie. What the fuck? What?
<laughs> Kurwa, no nie mogę po prostu.
Byłem za mapą?
Ta bestia jest
No. <laughs>
Próbuję, próbuję tu
ułomna jakaś.
Ale możesz w powietrzu sterować do przodu i do tyłu.
wejść. Właśnie!
Tak?
O, dobra, to
Ło, jest, leci.
No, do tyłu też możesz.
idziemy ich bić.
Troszkę nierealne, ale się da.
O, o. A! O, shit, zaskoczył mnie!
Kurwa, i mi się zjebał, no co za głupia bestia! No nie wierzę.
Ale mnie, ale mnie zaskoczył. O kurde, blady.
Uwaga, jest tu!
Już biegnę na pozycję.
No nie, czemu?
Trzymajcie się, trzymajcie się!
Ale to jest głupie, bo nie mogłem go uderzyć, tylko strzelałem.
Róbcie zwody, róbcie te zwody.
Ej, dobra! Ej, pomóż mi! Zatajguj go, Roki! Roki, przyłóż mu!
O, o, o,
Co jest?
Je...
Jak się...
o.
<laughs> Wypierdalaj z dachu!
O, god damn it! Chamy, teraz oni mają tą pozycję. Fuck.
No, nigdy tu się nie staniecie.
<laughs> Capture the flag.
No.
Bloody. A! O Jezus! Nie! A, kurde!
<laughs>
Jest! Przyłożenie.
O to chodziło.
Fuck off. Musimy zdobyć tą pozycję, panowie.
Nie zdobędziecie jej nigdy!
Zdobędziemy!
A! Nie!
Zobaczycie.
A, tak! Uhu, ale wpierdol!
<laughs> Ale mnie zjebałeś
Yeah.
Dobrze!
ze schodów. <laughs>
Pięknie.
Dobrze! Tup, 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 tup.
Nie wierzę w to.
Dobrze idzie.
A może grajmy bez punktów, tylko na zabójstwa?
O fuck!
No zabój.
Fuck!
Że trzeba zabić tą. Albo na czas, albo na zabicie.
Zatłukli, zatłukli mnie.
Kooperacja. O, widziałem, widziałem, chodź. Chodź, tutaj był.
Zatłukliśmy go.
To nie jest śmieszne, to jest naprawdę chore. Jezu, nie wiem, gdzie mam iść. Dobra, tam.
Halo chłopacy, tu
Tutaj był, tutaj był.
Come on, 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 come on.
jestem.
Dzień dobry, parafaka. O kurwa, przeleciałem znowu, no nie wierzę.
Ło, spadłem!
Dobrze, dobrze! No nie!
A
Plaga!
<laughs>
To
Coś ty
Ja też spadłem.
ja.
narobił?
Ej, wracamy na pozycję, wracamy na pozycję.
Go, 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 go!
O nie, tu jest poczekaj, dobra.
Bo oni już... Oni już tam mają.
O Jezus, już tam widziałem ich. Go, go. Je, kurna, jest już tam.
O nie! Za mną był!
Jest, jest, jest!
No nie.
Mam position! Mam position, mam position, dobra.
Nie na długo, Max!
Ta, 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 ta. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. O, nie!
Surprise, motherfucker! <laughs> Dominujesz!
E, no ja nie mam szans, jak was jest dwóch.
O! Dzień dobry!
O, kolega przyszedł!
Dobra.
Wow!
Żarty się skończyły.
Nie! Ludzie, ludzie! Idziemy, musimy, musimy iść całą trójcą.
Ojej! O, jaka seria zabójstw razy dwa R P.
Dobra.
Jakie piękne.
Aaaa!
O.
Aaaa!
Kto śmie sprzeciwiać się potężnemu Bladeuszowi?
Aaaa! No! No, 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 a nie!
Jest! Zatłuczony!
Zaszedł mi od tyłu, cham.
<laughs>
No chodźcie, który chce się ze mną zmierzyć?
O my god.
O!
O, co jest?
Jest nas trzech, trzymajcie się, idę do was.
O kurwa! Pomóż mi, Roki!
Idę!
Dawaj, jest ich za dużo!
Dawać go! Dawaj go! Dawaj!
Dawajcie go!
A!
Ej, ma nóż!
Nie!
To jest oszust! Ma nóż! Jak może mieć nóż?
Nie!
Dominuję wszystkich!
Ej, czemu miałeś nóż?
Aaaa! Aaaa! No!
W ogóle, Max, czemu ty miałeś nóż, tak z ciekawości? Czy ktoś tu miał nóż?
Ja nie miałem nie, ja,
Kto miał nóż?
No.
ja nie miałem noża.
Nie.
Kto miał nóż, oszust?
Nóż, tuż, tuż.
Dobra, spotykamy się, dobra, jesteśmy razem.
Ja nie miałem noża.
Chodźcie, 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 szybko, szybko, razem.
Dajcie mi jedną bestię na walkę.
O, widzę.
Jezus, ludzie, o
O!
Hehehe.
no. O!
Nie, Bloody, czemu?
O! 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 Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj! Dawaj go szybko! Dawajcie go, nie!
Ło, dwóch!
<laughs> Pozamiatane!
Dobrze. Seria zabójstw dwa i pół R P.
<laughs>
<laughs>
Dobra, no chodźcie tutaj,
Come
A to jest...
cwaniaczki.
on, capture the flag.
Ale to... Capture the flag, no!
<laughs> Nigdy nie przejmiecie naszej flagi! Ktoś we mnie strzelił!
O, o, widzę. A możesz se strzelać, synek.
A, kurde, nie!
<laughs>
O fuck!
Synek.
Się rzucili na niego, nie?
No, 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 no.
Chodź tutaj, tchórzu!
Bierzcie ich! Bierzcie ich! Come on!
Ała.
<laughs>
O, dobrze.
Jest! Przyłożenie!
Max! Max!
Nie!
Wracaj tu!
Max!
Jest! Mam cię!
Jest! Udało się.
God damn it.
Uhu!
Jeszcze Admiros. A masz już dominację nad wszystkimi?
Nie, nie mam.
Hmm.
No.
O, o, o!
Kurwa, co ty zrobił mi? Wszedłem do domku na chwilę. <laughs>
A, potknąłem się!
Co?
O, ręka wzrosła, cęgiel.
Oh shit!
Nie! Nie!
A masz!
Nie!
O kurwa, przeżyłeś? Ty oszuście!
Ah!
Nie!
A nie!
Jest!
E!
Prosto w krocze!
Jest, Admiros!
Ała! Nie!
Bloody, to był cios poniżej pasa,
No ich tu
No, poniżej pasa,
naprawdę.
się nie da
bo wiesz,
To jest dopiero co.
zatłuc!
bestie nie mają żadnych zasad!
Zero godności, naprawdę.
Bestie żadnych zasad nie mają!
Oh my god. Co, już wy nawet się nie staracie tam na górę wejść?
Jak, no staramy się, tylko nie chcecie nas tam doprowadzić.
Hehe, skopanie dupsko!
Dobra.
Atak bezpośredni! O kurwa, ten, to, to, to
Co?
Come, come on!
ktokolwiek...
Oh my god.
Come on!
Bierz, bierz ten, bierz ten,
No
Jest!
uciekaj, uciekaj.
nie!
Jest!
Uciekaj, uciekaj, bierz punkt.
Szybko! Szybko!
Masz mało zdrowia, uciekaj.
Panowie, nie! Musimy go rozwalić! Come on!
A kto został, tylko ja?
Gdzie on jest?
Oh my god. Tak, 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 zabili mnie.
Nie, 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 nie! Jak, gdzie? Rocky jeszcze...
Nie, dawaj do nas, walcz!
Nie, nie, nie.
Zabili mnie.
Rocky cię kłamie.
Oh. Dobra, nie, nie, powalczę z nimi. Chodźcie na solówkę.
Jeszcze powalcz.
Dasz radę. <laughs>
Solówka.
Mam punkt, przejąłem, patrz, jest mój. Ha.
Nikogo to nie obchodzi, ponieważ teraz liczy się walka z
Mógł jakoś ten...
A, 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 a!
bestią!
O!
Goni mnie! Na pomoc!
O, o, o!
A masz!
Na pomoc!
Dobrze!
Nie!
Jeb, jeb!
Sierpowy jeden, dawaj, dawaj, dawaj!
Myślisz, że co, pokonasz mnie?
Kurde!
Nie pokonasz mnie, o kurwa!
Wow.
<laughs>
What? Co się stało? Bloody spadłeś na dół? Jak?
Uuu, o kurwa! Co, co to było?
<laughs>
Ej, patrz, ja poleciałem!
Gdzie on jest?
Ja pierdolę, co to było w ogóle?
Widziałem, widziałem.
Przez, przez pół miasta przeleciałem!
Chodźcie do mnie szybko, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie!
Co? Pół miasta. Biegniemy, biegniemy.
Chodźcie do mnie, błagam, błagam,
Gdzie ty
Tutaj?
błagam.
jesteś?
Na górze, no na punkcie kontrolnym. A, a, a!
A!
Już nie!
Już mnie nie ma!
<laughs> Tak się zasie walczy.
O! Za tobą, za tobą,
Blady, ty
I trzech!
Bloody. Za tobą. O.
To za mną.
Eee, nie
No, na, na, na dół zejdź.
To za mną.
podpowiadaj, nie podpowiadaj.
O, tutaj.
O, tutaj jest, faktycznie.
O, e, e.
O tak!
O kurwa!
A!
Co to było?
Poświęciłem się!
Tablica na mnie się zjebała!
<laughs>
Tablica się na mnie zjebała! Nic mi nie jest!
Aaaa!
Jak będziesz miał mało zdrowia, uciekaj.
A! A! A!
Nie mogę! Ej, kurwa, on jest nieśmiertelny!
A!
Ej, no nie mogę go załatwić!
Co za uniki, uciekaj, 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 uciekaj!
Dobra, spierdalam stąd!
Jak uciekł!
Uciekaj, spierdziel.
Oh my god.
Pięć dolarów.
To było dobre.
Ma, ile masz jeszcze czasu?
Co to było w ogóle?
Masz minutę czasu.
Ile, nie wiem.
Minutę.
Dobra, da.
A, minutka jeszcze, dużo czasu jak zwykle.
Za dużo.
To jeszcze tak z pięć razy możesz.
<laughs>
<laughs> O Boże, to jest najlepsza runda, ja pierdolę.
Ale co to w ogóle było? <laughs> Co to w ogóle było?
The best, the best.
A tutaj ty to masz, eee, tu.
Tup, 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 tup.
Gdzie
<laughs>
Mamy dużo
on jest?
Wcale nie
Gdzie on jest?
czasu.
zmęczony.
Gdzie jest Bloody?
Mamy dużo czasu.
Gdzie on jest?
Aha.
Jeb!
Masz, masz ich na widoku, pięknie.
Uważajcie, uważajcie.
Dobra, ostatni atak.
Gdzieś nas...
Masz ich.
Jest, widzę go! Idzie, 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 idzie!
<laughs> Dobra.
Bok! Skok Boga!
<laughs>
O nie, nie tak.
Kurwa, no nie mam szans.
Gdzie on jest?
Tam jest, na dole, na dole.
Gdzie na dole?
Ale gdzieś uciekł.
Dobra, mało czasu zostało.
No.
Przykro mi.
Nie!
Nie!
Nie.
O!
God damn it.
Rozgrywka zwycięzca i to dominacja nad wszystkimi.
Nie wiem, czy to...
Ile hajsu?
Przepraszam bardzo, Rocky.
dwadzieścia tysięcy, co?
Przepraszam bardzo, Rocky, ale ja cię zabiłem.
No właśnie, Max się załatwił.
<laughs>
Umarłeś.
No to
Jej.
Ale kolejna ranga mi przynajmniej wzrosła.
tam pewno dostałeś pięćdziesiąt zula więcej, nie?
Jaki taniec.
Łof,
Oh yeah, oh
Co ja robię?
łof, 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 łof.
yeah.
<laughs> Co ja robię?
Łof, łof. Łof, łof.
O, moje gardziołko już nie wyrabia.
Wuf.
<clears throat>
<laughs> Moje jeszcze.
Uff, ładnie.
Uff. Bloody łapka, łapka.
Wszyscy enter.
Enter.
Na tym...
Łapka, jak się daje? Szybko, bo nie pamiętam nigdy.
Enter, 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 enter.
Enter!
Na tym, na
Uff, udało się.
Nie ma.
tym koniec?
Nie, enterem?
Nie.
O kurde.
<laughs>
No nie.
Okej.
<laughs>
U.
Ojej.
To co, na tym koniec, czy jeszcze coś?
No, chyba koniec, kończymy.
Koniec, koniec.
Dobra.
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 Elo, elo!
Na razie, hej.
Na
Hej!
Yo, yo.
razie, hej.
O. <clears throat>